A teraz jestem w Brzezince koło Oleśnicy. Jestem przy pałacu von Kospoth. Proszę, do 45 roku cały czas była w rękach rodziny Kospotów. W 45 przeszła pod PGR. No i już wiadomo, jak to się skończyło. Jest to obecnie ruina. Oczywiście gdzieś kartusz był. Zobaczcie, jakie ładne są rzeczy. Tu jest zamurowane. O, jeżeli byśmy tak pochodzili, to może jeszcze by się znalazło trochę takich ładnych rzeczy, ale roleczka jest za krótka, żeby to pokazać. Tak? Jeszcze przód pałacu może. Nie wiem, czy mi się uda. O, zaczekajcie. O, tam kolumna ładna.